Cześć, to ja, Lego i Luigi i dzisiaj tak, pierwszy mój film z, z Minecrafta. Eee, tak, tak, stoję właśnie przed moim wielkim wieżowcem, w ogóle przed moją super wioską, w której jakimś razie mieszkają tylko moby. Eee, nieważne. Pokażę wam ją w następnym odcinku. Ehm, a teraz chciałbym wam pokazać, co znalazłem. Zanim wam powiem, co znalazłem, to wam opowiem, jak to znalazłem. To było tak. Znalazłem to pod ziemią. Dosłownie sobie kopałem, wszystko było spoko. Nic się nie działo. Aż nagle natrafiłem na, na bardzo dziwny kamień. I zobaczycie, co wykopałem niechcący. Jedź. Ui! Aha, aha! Jesteśmy. No prawie. I uwaga. I o kurde. I chwilę potrwa. Tada! Tak. Miedziane ruiny dodane dodane do jednej z najnowszych em, aktualizacji. I to dosyć niedawno dodanej tej aktualizacji. Więc teoretycznie mogę się szczycić mianem jednego z pierwszych ludzi którzy w Polsce, którzy znaleźli tą strukturę. No, chyba. No dobrze, w tym odcinku chcę znaleźć, dosłownie spróbujemy znaleźć jedną pełną skrzynkę. A dosłownie tylko jedną. To pusto. Znaczy wiecie, też nie chcę, żeby ten odcinek trwał nie wiadomo jak długo. Więc spróbuję to załatwić szybko. Nie, dobra. Właśnie gdy, jeżeli jestem właśnie w takich podziemnych strukturach, to się zawsze boję, że, że się w nich pogubię i pogubię, będę musiał się przeorać na, na powierzchnię i no, zgubię gdzieś moją wioskę. Dlatego eksploracją chyba się zajmiemy później, poza tym słyszałem gdzieś tutaj nietoperza. W sensie w Minecrafcie. Jedziemy. Teraz jedziemy! Za chwilę zajmie. Nie! Jedź! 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 Dobra. A propos, pierwszą oznaką anomalii, przynajmniej ja tak myślę, bo się nie znam za bardzo, też za bardzo. No, znam się, ale nie, ale nie jakoś tak mega... Um, Z... Mm, jest. Dlatego w sumie to tyle w tym odcinku. W następnym odcinku oprowadzę Was po wiosce. Pokażę Wam pewien sekret. I przedstawię mieszkańców mojego budynku wielkiego. Tak, jak na razie to są jakieś tam moby, ale wiecie, zawsze coś. O, jeszcze jedno. Gram na pewnym modzie, który tam teksturpaku, nie jestem pewien, um, który właśnie dodaje funkcjonalne meble. Jest, pokażę wam. Siedzę na krześle. I ostatnie dwie. I przedstawię wam moich towarzyszy w moim domu. Kot rudy, tak jakby rudy, więc go nazwałem Klakier. I pies Buster, więc będę z nimi nagrywał. To tyle. Oglądajcie moje filmy i to tyle. Dzięki! To jeszcze nie koniec Minecrafta, pamiętajcie.